Cieszę się bardzo, że skorzystaliście z zaproszenia do udziału w tym pierwszym biegu Kościerskiego Browaru, biegu, który jest efektem współpracy gminy Kościerzyna z Kościerskim Browarem. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim organizatorom, którzy przyczynili się do tego, że, mo- że możemy się tutaj spotkać. Życzę, aby ten dzisiejszy bieg był dobrą zabawą dla nas wszystkich, dobrym elementem wypoczynku i dobrego spotkania. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Impreza ma charakter rekreacyjny. Oczywiście każdy pewnie elementem tym takim biegowym jest zmagania samym ze sobą. Jest to droga, droga piękna, malownicza po kaszubskich lasach, dziesięciokilometrowa, która rozpoczyna się właśnie tutaj z tego miejsca, kończy się przy Centrum Usług Turystycznych we Wdzydzach, przy nowym obiekcie, gdzie scena letnia, moc koncertów na zakończenie dzisiejszego biegu. Sceną jeszcze będziemy mogli porozmawiać z naszą oficjalną delegacją z Kelpie, która faktycznie jest z nami, z nami się bawi, z nami wędruje. E, więc jeszcze z tych spraw technicznych, tak jak przypominam, po starcie ruszamy w lewo, w lewo, w las. Kategoria rowerzyści, zobaczcie, słuchajcie, odczekamy, myślę, trzy minuty. To oni otwierają dzisiejszy bieg Kościerskiego Browaru. Zapraszam wszystkich biegaczy i
Z gminą Kościerzyna współpracujemy już od dawna, szczególnie przy wszystkich imprezach sportowych, a ta impreza, Bieg Kościerskiego Browaru, ma charakter specyficzny, ponieważ przy okazji zawodów proponujemy też zawodnikom degustację naszych wspaniałych produktów. Mam tu na myśli trzy gatunki naszego wyśmienitego kościerskiego piwa, które doskonale przemawiają do wyobraźni turystów.
na trasie biegu są takie umiejscowione dwa punkty, a oczywiście moc niespodzianek pod sceną letnią gminy Kościerzyna przy Centrum Usług Turystycznych, gdzie będą losowanie nagród głównych wśród wszystkich uczestników dzisiejszego biegu.
Komu dzisiaj kibicujesz?
Tacie.
I jakie tata ma szanse, powiedz mi?
Nie wiem.
A biega, biega, biega często?
Tak.
Najważniejsze to tylko sobie rekreacyjnie przebiec ten dystans dla zabawy.
Dzień dobry, ukończenie tego biegu.
Ukończenie. Tak. To nieważne, na którym miejscu by się ukończyło, tak?
Oczywiście, byle trofeum jakieś było.
Czy
Jeszcze nawołuję, słuchajcie, jeszcze małe pięć minut i startujemy.
rowerem, czy pieszo?
Rowerem.
Jakie masz szanse?
No, niezbyt duże.
Tak, z dzieckiem jedziemy razem.
Widzę, że zabezpieczone, na pewno bezpiecznie.
Tak, bezpiecznie.
Czy często pani bierze udział w takich imprezach?
Nie, pierwszy raz będziemy brali udział.
Co panią skłoniło, żeby właśnie tutaj wystartować?
Mąż miał brać udział w biegu, ale niestety złapała go kontuzja, więc my w zastępstwie jedziemy.
Czas jest dwie godziny, ja myślę, że dwa piętnaście do, do, na koniec dobiegnę. Czyli poza, poza, poza już regulaminem, że dobiegnę na czterech, ale dobiegnę.
Start! To chociaż trochę biegiem.
Najlepszego, dziękujemy za ukończenie rowerowego. Gratuluję ukończenia
Szybko zajechaliśmy, nie spodziewałem się tego. No i to wszystko.
I serdecznie zapraszamy, tak.
Zapraszamy tutaj, tak, zapraszamy panie.
Zapraszamy, zapraszamy, panie tak mignęły. Ja nawet tutaj, tak.
Jechała też medal, nie? No.
Pięknie. Trasa dobra?
No, taka średnio. Trochę wymagająca, ale fajna. Bardzo fajnie w lesie, bardzo sympatycznie się.
No i pani wiesz, bo ja się mogę uczesać. Zaraz wtedy jadę do
Dziękuję również za...
Przechodź. No, udało się.
Lepiej niż poprzedni.
W samym starcie trzeba być naprawdę ostrożnym. Po godzinie siedemnastej będziemy losowali nagrody ufundowane przez Stary Browar Kościerzyna. Słuchajcie, są z nami znakomici goście, to jest delegacja z Lewe. Będziemy tutaj bawili się dzisiaj do późnych godzin wieczornych, pewnie dziś, no, no nie wiemy do której, ale...
Gratulujemy ukończenia.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, medal dla pana.
O, rety, buzi.
To nie ja, to raczej moja żądza. Przez góry ufasz mi, moje stopy dawał krew. Został z niego włosem, posmakował je i cóż, mówi, że jest całkiem złodzieniem. A gdy Całował mocno tak, klęczące jak piecu moich stóp. O nie, o nie, o nie.
O godzinie siedemnastej, po siedemnastej będzie losowanie wielkich nagród wśród, wśród wszystkich uczestników dzisiejszego biegu, więc biegacze czy to też rowerzyści, upoważnia was licznego regionu. Więc słuchajcie, to wszystko jest dla was przygotowane oprócz medali, koszulki, jeszcze macie prawo, słuchajcie, skorzystać. A przed wami zespół Alternatywa. Przypominam, że po godzinie siedemnastej losowanie nagród wśród wszystkich uczestników.
Codziennie rano wącha nie powie, wiem co mam robić.
Jeszcze biegnie, słuchajcie, jeszcze biegnie. Zobaczymy, czy dobiegnie. Mam nadzieję, że wszyscy, słuchajcie, ale już wielu, wielu do nas biegło. Mówią, że trasa fajna, malownicza, sympatycznie, słonko nie przyświeca, teraz by się mogło pojawić, ale jak go nie będzie, też nie jest źle, bo temperatura jest znośna, deszcz nie pada, więc bawimy się do późnych godzin wieczornych, a przed wami zespół Alternatywa.
Zapalam się, słyszę twój szept, trochę starań i świat jest nasz. Powiedzmy tak, za osiem lat, adres bloku i mały kwiat. Nie łam głowy, jak ty to zbierasz. Wszystko hurtem możesz dać mi teraz. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, Gdzie chcę, tam i z powrotem, z ramion twych prost do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Postawmy tutaj, bardzo dziękuję wszystkim asystentom. Wszystkim asystentom i pani asystentce. Pani może z nami zostać. Pierwsze. Co oprócz regionalnego piwa Stary Browar Kościerzyna oferuje odwiedzającym gościom? Trzy elementy trzeba wymienić, minimum.
Ciężkie pytanie, ale byłem.
Czyli będziemy, liczymy, że będzie poprawna odpowiedź.
E, miejsca noclegowe,
Usługi hotelowe, ok.
restauracje, no i dobre piwo.
Oprócz piwa na razie mamy dwa, bo mamy usługi hotelowe, mamy restaurację, piwo mówiliśmy, czyli trzecie?
Spa.
Może być. Słuchajcie, nie da się ukryć. Mam nadzieję, że mnie zaprosi, słuchajcie. I każdego z was. No z tym sześciopakiem za długo nie posiedzimy. W którym roku powstał Stary Browar Kościerzyna? Nie mówimy o jego reaktywacji, tylko tyle podpowiem.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku.
Ktoś tu podpowiadał, bardzo dobra odpowiedź. Proszę, panie Jano. Już wiem, gdzie będę dzisiaj wieczorem. W Starym Browarze. Słuchajcie, na jedno wpadnę do pana, gdzie jest ten pan, co wygrał? Jak nazywa się festiwal piw rzemieślniczych, który odbędzie się w dniach dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego czerwca w Gdańsku na Amber Expo, którego współorganizatorem jest Browar Kościerzyna? Ha, ha, ha! To trafił pechowo, słuchajcie. Niestety. U ciebie nie będę. Zapraszam w Gdańsku na Amber Expo, którego współorganizatorem jest Browar Kościerzyna, czyli
Hewelka.
uczyć się, panowie, uczyć się! Widzicie, gratulacje. A skąd pani wie?
Bo tam będę.
A co będzie pani tam kosztowała?
Wszystko, co będzie.
No nie, zła odpowiedź, proszę oddać. Proszę oddać, co będziemy pili tam?
No piwo z browaru Kościerzyna.
Dobra odpowiedź. Dziękujemy, gratulujemy, jestem u was wieczorem. Wymień nazwy piw, jakie na stałe produkuje Browar Kościerzyna.
Keller. Ciemna. Kościerskie pszeniczna.
Widzicie? Tu nie trzeba mieć wiedzy, trzeba mieć inteligencję. Bo tu wszystko jest na miejscu. Tylko troszeczkę tutaj, proszę. Słuchajcie, no to jest teraz tym z dwoma sześciopakami to trochę zarządzimy dzisiaj. Jestem wieczorem. Słuchajcie, i ostatnie pytanie, które numer cztery ma już duży wybór, jest ogromny wybór wśród pytań. Jakie atrakcje Stary Browar Kościerzyna zaproponuje w tym roku z okazji nadchodzącego Dnia Matki? Wymień przynajmniej jedną atrakcję. Ale jaki koncert?
Ja tylko dodam, że odpowiedź jest w naszych ulotkach w naszym barze piwnym, ale pan już tam nie może trafić.
Pan musi przyjść. Nie, no nie, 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 no to, to, to. Pan przewodniczący przy, przyprowadził kolejnego? Kolejnego, no to pan odpowie.
Czterygodzinne warsztaty matki i córki, nie tylko dwudziestego trzeciego maja. Biodra matko, roz... taniec hawajski.
Hula! No teraz pan zareklamuje, niech pan tak jak w Radiu Kaszeby, nie? Tutaj teraz. Informacje drogowe.
Taniec hawajski hula. Roz, rozkołysz biodra matko, rozkołysz biodra córko, niech hawajski taniec hula po, połączy was.
Co je? Przechodzimy do losowania nagród głównych, że Stary Browar postanowił nagrodzić, nagrodzić tego, który był pierwszy w kategorii rowerowej, tego, który był pierwszy w kategorii biegu, tego, który był pierwszy w kategorii pieszej, czy nie? Czy jak to jest? A bieg kobieta i bieg mężczyzna. I tutaj, słuchajcie, już jest wszystko jasne, więc myślę, że od tego rozpoczniemy. I w tej kategorii rowerzysta jest to pan. Mam nadzieję, że ten pan tutaj jest. Pierwszy wpadł na metę. Pan Edmund Myszk. A co dopiero, jak ja ich wszystkich odwiedzę, słuchajcie. Ja. Tego my nie wypijemy, panie Edmundzie. Czy wypijemy? No, z...
Ale zapraszam do Kartuz.
Do Kartuz?
No to wypicie.
Ale pa, pan, pan mnie odwiezie.
Może być.
Dobra, jadę do Kartuz. Teraz pierwsza osoba, która przebiegła naszą metę. Myślę, że rozpoczniemy od kobiet. No i mam nadzieję, że ta pani z nami jest. Myślę, że tak, bo pewnie pierwsza, no musi być tutaj jeszcze, żyje cały czas emocjami. Udało mi się. Udało mi się. Jest to pani Joanna Greszyńska.
Z Kościerzyny.
Panie Edmundzie, zostanę w Kościerzynie, już nie będę pana fatygował na odwóz. Dobra? Zrobimy tak, jo? To pana za tydzień wpadnę. Pierwszy przybiegł. I czy jest z nami i się bawi? A tym panem jest pan Tadeusz Zblewski. Czy jest pan Tadeusz Zblewski? Skąd?
Z Bytowa.
A pan nie brał z nami w naszych półmaratonach już udziału?
W półmaratonach nie.
No widzicie, znowu bym zapomniał. Znowu bym zapomniał. Jak komuś jest mało biegania, to już ósmego sierpnia półmaraton Stolema we Wdzydzach, tutaj. Jedziemy dalej. Potrzebujemy teraz, z tego co wiem, jakąś małą sierotkę. Tu tak ją załatwimy, żeby ona nie podglądała. Losuj. Wyciągnij jeden los. Mamy. Myślisz, że to jest taty czy mamy? Mama czy tata biegał?
Tata.
Tata. Myślisz, że to jest taty los? Chciałabyś? Na nocleg w pokoju dwuosobowym ze śniadaniem i kąpielą piwną. Tak jest? Tak jest. I ten zwycięski los, który pierwszy będzie odpoczywał w naszym starym browarze Kościerzyna, jest to los o numerze czterdzieści trzy. Pan Bartosz Chomiuk. Ty, słuchajcie, to są jaja, bo to jest mój kumpel i on mi dał ten los. Autentycznie. Czekajcie. No ja go jeszcze chyba zgubiłem. Słuchajcie, żeby nikt nie sprzedał mnie, że on wygrał. Proszę. Słuchajcie, nie jestem gołosłowny, to nie jest mój los. Od razu mówię, to jest pana Bartosza Chomiuka. I niestety ja go zostawię. Pan Bart, pan, panie, proszę zapisać imię, nazwisko. Ja go poproszę, żeby on sam osobiście w Starym Browarze odebrał, bo mi nie wypada, bo on później powie, to ja, to mi wybrałem, ja dostałem jedno los albo jedno piwko. Losuj. Głowa w drugą stronę. To jest numer, który jest na pewno z listy, która zapisywała się w formie elektronicznej. Jest to numer, słuchajcie, i zapraszam tą osobę z tym kuponem, z kuponem o numerze jedenaście. Wioleta Hinc. Dobra, nie będę dużo ściemniał. czterdzieści sześć. czterdzieści sześć. Jest? Wszystko się zgadza. Pan Mirosław jest szczęśliwcem właśnie oto tego vouchera na nocleg. To co? Losujemy. Trzeci. Czyli? Nie. trzydzieści pięć. trzydzieści pięć, słuchajcie, zwycięzca. Wszystko pan wygrywa. Zwycięzca biegu, pan Edmund Skartus, słuchajcie, gromkie brawa dla niego. Słuchajcie, i beczułeczka, i nocleg, to co?
Chyba z tym piwem na Kaszebę rundę zaczekamy.
Kaszeby rundę?
Za dwa tygodnie.
No ale wtedy nocujemy w Starym Browarze. Dobra. To pan da cynk, nie? Proszę zostawić w informacji turystycznej kontakt, namiar, dzwonimy się, nie ma problemu. Sierotka, losuj. Może tata chociaż browara do domu przyniesie. Nie? Patrz, już wie. Nie, ale blisko. Bardzo blisko. Zapraszam do siebie szczęśliwca z numerem czterdzieści pięć. Pana Brunona jest? Zgadza się? Wszystko zgadza się? Gratulacje. Z Kościerzyny? Pan jest z Kościerzyny?
Gdyni?
Kurczę. Ile znajomych ja już mam. Jednym przedostatnim szczęśliwcem będzie człowiek z numerem piętnaście. Szczęśliwiec z numerem kuponu trzydzieści dwa. trzydzieści dwa, pani Joanna Łosińska. Zaprosi mnie gdzie?
Do Gdyni.
Do Gdyni. Pani Joanno. Pani Joanna dzisiaj konsumuje kościerski browar w Gdyni. To szczęśliwiec, który również zapisywał się w formie elektronicznej i był to jeden z pierwszych bohaterów naszego dzisiejszego biegu. Jeden z pierwszych się zgłosił. Jest to człowiek z kuponem o numerze dwa. Niech pan mi nie mówi, że znowu będę musiał jechać do Gdyni. Do Gdańska. No nie, no Gdynia, Gdańsk. Wszystkich podwiedzamy. Jest? Jest dwa? Jest dwa? czterdzieści dwa. <laughs> Gratuluję panu. Spotka się pan z nami za rok?
Myślę, że tak.
Bardzo się cieszę. Myślałem, że pan powie, jak zdrowie mi pozwoli, to tak. Młody człowiek, więc na pewno będzie wysportowany, słuchajcie, więc z tym nie będzie najmniejszego problemu. Dzieci ma dobrze wychowane, bo zobaczcie, jak idą do miodu. Zobaczcie, jak idą za miodem, zobaczcie. Słuchajcie, bardzo serdecznie wszystkim gratuluję. Przypomnę tylko, że sponsorem wszystkich nagród był Kościerski Browar z Kościerzyny, Stary Browar Kościerzyna.
To pierwsza impreza z tego tytułu, mam nadzieję, że nie ostatnia, że będziemy to kontynuować w kolejnych latach, która przyczyni się po pierwsze do spopularyzowania sportu, jakim jest, jakim jest bieganie. Po drugie, spowoduje, że więcej turystów, więcej osób, które przybywają na ten teren, zainteresują się również browarem kościerskim, czyli pewnym znakiem firmowym naszej, naszej ziemi kościerskiej.